Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj miał być odcinek z ogrodu o papryce, ale po ostatnich tragicznych wydarzeniach dotyczących Odry, gdzie ona jest na ustach całej Polski, a nawet całej Europy. Słuchajcie, postanowiłam też tutaj nagrać taki odcinek, pokazać Wam, jak to wygląda z mojego punktu, co tutaj się dzieje. No i słuchajcie, tak na sam początek pokażę Wam tereny nadodrzańskie, tutaj na zachodzie kraju, w zachodniopomorskim. Jest susza. Nie dość, że właśnie mamy tutaj kolejny rok potężną suszę, gdzie trawy praktycznie nie ma. Pierwszy pokos siana żeśmy zebrali. Z wiosny był nawet dosyć ładny, to tego to nie powiem, ale teraz zobaczcie, jak to wygląda. Drzewa usychają, liście już więdną, one się pokurczyły, oklapły, owoce się marszczą. Tak samo lasy sosnowe, one tutaj dosyć mocno wysychają, schną. Z wiosny widziałam, były suszki wycinane, jednak teraz pojawiają się kolejne i to nie, słuchajcie, nie są pojedyncze drzewa, to są dziesiątki drzew, one tutaj wysychają po prostu. Mamy również upały, nie pada, tutaj w ogóle nie pada, spadnie 2-3 litry raz na 2-3 tygodnie i słuchajcie, to jest wszystko. No zresztą zobaczcie, tak tutaj wygląda. No i teraz jeszcze jakby mało było tego, zatruli rzekę, wybili całe życie w Odrze. Zejdę tam na dół i pokażę Wam, jak to wygląda tutaj w rzeczywistości. Idę tutaj brzegiem Odry. Przeszłam dwie główki, teraz idę do główki trzeciej. Wszędzie na brzegu leży pełno ryb. Tutaj są, słuchajcie, tysiące martwych ryb. Są rybki małe, średnie, są ryby duże. Woda jest taka, słuchajcie, mętna. Ona jest dziwna, ma dziwny kolor. Pływają po niej jakieś takie brązowe farfocle i ma dziwny taki zapach. No ona po prostu, słuchajcie, ta woda śmierdzi. To nie jest naturalna woda Odry. Jeszcze parę dni temu <clears throat> był u mnie Krzyś z kanału Krispol Farm i tutaj nad tą Odrą żeśmy byli, zobaczyć, jak ona wygląda, jaki jest jej stan. I woda była czysta. Myśmy jeszcze w tej Odrze ręce płukali, sprawdzaliśmy, jaka jest ciepła, a dzisiaj Zmiana jest ogromna. Ja tutaj byłam już też, co prawda wczoraj. Są nawet moje ślady i woda sięgała tutaj tych śladów. Dzisiaj jest niższa, o kilka centymetrów opadła, czyli ona nadal opada, jej stan się zmniejsza. Do tego, słuchajcie, tą Odrą płynie śmierć. Kto się zatruł doszczętnie. I jeszcze tak chodząc tutaj nad Odrą, bo ja bardzo często tutaj przyjeżdżałam, przy brzegu zawsze było pełno takich malutkich, drobniutkich rybek. Teraz tak idąc przyglądam się i słuchajcie, tych rybek w ogóle nie widać. Tutaj są ślady wilka, wilków, bo też tak zaobserwowałam, że 4 sztuki tutaj szły, 2 wilki duże, 2 mniejsze. One tutaj też przychodzą pić. Słuchajcie, nie wiadomo, co będzie z tymi wilkami, bo jeżeli one napiją się tej wody, może im to poszkodzić, mogą zdechnąć. Tak samo inne zwierzęta, sarenki, czy jelenie, czy inna w ogóle zwierzyna, która przychodzi tutaj pić. Ryby są już, słuchajcie, ponadziobywane, czyli też tutaj ptactwo się nimi żywi. Jadąc tutaj też na drzewach widziałam kruki, widziałam ptaki drapieżne, które siedzą i co chwilę sfruwają nad brzeg Odry. One tymi rybami się żywią. Też nie wiadomo, czy te ptaki nie pozdychają, także skala tej tragedii może być dużo większa, niż nam się wydaje. No i cóż, powiem Wam, że Odra wygląda dziwnie. Jest jakoś tak smętnie, ponuro, bo o tej porze tutaj, dzisiaj mamy piątek po południu, zawsze było nad Odrą dużo ludzi, jest ciepło, pogoda sprzyja wypadom nad wodę, przyjeżdżali wędkarze na ryby, rodziny z dziećmi rozkładali namioty tutaj, po prostu biwakowali, tak samo po stronie niemieckiej, a dzisiaj nie ma nikogo. Odra jest po prostu, słuchajcie, martwa. Czuć tutaj taką dziwną aurę, jest nieprzyjemnie. Tam po stronie niemieckiej niemiecki rolnik ma bydło mięsne, ono zawsze tutaj przychodziło do Odry pić, bo tak jak mówię, no byłam tutaj często nad tą Odrą na fotografię, na obserwowanie rzeki i zachodów słońca, czy ptaków, zwierzyny. I to bydło, ono cały czas było. Tutaj przychodziło na główki pić. Teraz to bydło jest odizolowane. Tam widzę, są słupki powbijane, jest druty są porozciągane, także to bydło siedzi tam. Też jest wywieziona cysterna, bo tam dalej Jadąc drogą widziałam tą cysternę z takim dużym poidłem, więc ono jest już odizolowane od koryta rzeki. Tak samo po naszej stronie polscy rolnicy mają dosyć dużo bydła, które piło tutaj z Odry. No i też nie wiadomo, jak to wszystko tutaj się zachowa, bo <laughs> afera wyszła dopiero 2-3 dni temu, a się okazuje, że to problem nie jest od dziś ani od wczoraj. Jeszcze kilka dni temu dzieciaki się kąpały w Odrze. Też nie wiadomo, czy nie będzie skutków ubocznych, bo też słyszę ludzie, którzy gdzieś tutaj ręce zanurzyli w Odrze, doznali poparzenia, uczulenia podostawali. No powiem wam, że ja sama tutaj będąc wczoraj, przechadzałam się nad tą Odrą, nie dotykałam oczywiście wody, w ogóle tutaj do tej wody nie wchodzę. Po przyjeździe, zaraz jak na trawę wychodzę, mam drugie buty, zmieniam od razu, żeby gdzieś tam tego dziadostwa nie przywozić do domu. I słuchajcie, no przyjechałam do domu i zaczęła mnie piec skóra. Także no nie wiem, czy to jest efekt alergii, bo jestem alergikiem, czy po prostu coś tutaj się unosi nad tą Odrą. Także no dzisiaj przyjechałam, aby nagrać, pokazać wam, jak to wygląda i więcej niestety tutaj nad tą Odrą się nie pojawię. I takie pytanie, jak mogło dojść w XXI wieku do takiej tragedii? Słuchajcie, to jest niewyobrażalne, gdzie tutaj tysiące ludzi przebywały. No ja sama osobiście, mówię, na rower jeździłam, przyjeżdżałam i niestety teraz to wszystko zostanie tutaj zabite na tym zachodzie. Mówi się o dużym stężeniu rtęci. Niemcy zrobili badania na terenie Brandenburgii. No tutaj za Odrą jest właśnie teren Brandenburgii. Pobrali próbki. Okazało się, że stężenie rtęci jest takie wysokie, że brakło skali. Zrobili drugi raz badania, zrobili trzeci raz badania. No niby to nie jest oficjalnie jeszcze potwierdzone. Nasza strona zaprzecza, żeby tutaj była rtęć, ale słuchajcie, ja już po prostu nie wierzę, no nie wierzę. Mówi się parę dni temu, że doszło do wycieku jakiegoś. Dzisiaj mówi się, że doszło do lekkiego skażenia. No ludzie, no do jakiego lekkiego skażenia? Jak zobaczcie, leżą tysiące ryb i to jest na całej linii Odry, na odcinku bardzo długim. I jak to można w ogóle powiedzieć, że doszło do lekkiego skażenia, gdzie leżą potrute żaby, leżą ślimaki, płyną tam w oddali, zanim włączyłam tutaj kamerę, płynęły dwa martwe ptaki. Słuchajcie, są zdjęcia, które gdzieś ktoś już wstawia, martwe owce, martwe bobry, zwierzęta przy gdzieś tam przy brzegach leżą już martwe. Być może napiły się tej wody, no nie wiem, nie mam pojęcia. Jak można mówić, że doszło do skażenia lekkiego, do jakiegoś wycieku? No, to są po prostu czyste bzdury. Odrą płynie śmierć i to trzeba nazwać po prostu, po ludzku. Odra jest, słuchajcie, zabita, jest zabita na kilka lat i niech nikt się nie łudzi, że tutaj zaraz po tygodniu, po dwóch wróci życie, że problem zniknie. No też rozsyłają alerty. Ja przed chwilką również dostałam alert, żeby nie wchodzić do wody, nie korzystać z tej wody, nie zamaczać rąk. No coś tutaj jest, słuchajcie, nie halo. No i tutaj tak w zatoczkach, gdzie nie ma takiego intensywnego przepływu, zobaczcie, jak ta woda wygląda. Ona jest nieprzejrzysta, jest bardzo mętna, brązowa. Pływa po niej jakiś taki szlam, piana i śmierdzi ona okropnie, słuchajcie, śmierdzi. Wszędzie pełno jest martwych ryb. Z tych ryb wypływa jakaś taka ciemnobrązowa maź, jakby im się skrzela rozpadły czy coś. Słuchajcie, one są ponadgryzane, te ryby. Tutaj się już do nich dobierają różnego rodzaju ptaki. Widok jednym słowem jest okropny. Nie wiadomo jeszcze, jaką to skalę przyjmie, bo na dzień dzisiejszy śmierć, słuchajcie, płynie Odrą. Tylko czy nie wymknie się to poza Odrę, jeżeli tutaj ptactwo będzie się tymi rybami żywiło i inne zwierzęta będą piły wodę z tej Odry, czy to się nie skończy po prostu większą skalą tragedii, czy to się nie wymknie nikomu spod kontroli. Także słuchajcie, no na dzień dzisiejszy tak to wygląda. Tam Odrą cały czas przepływają martwe ryby. Tam teraz płynie środkiem też jakaś taka większa sztuka. No i smród. Jest niemiłosierny smród i nienaturalna, słuchajcie, cisza. Tutaj nie ma nikogo. Odra po prostu wymarła. To jest takie nienaturalne zjawisko, nienaturalne zdarzenie. Nieprzyjemnie, słuchajcie, jest. To jest takie moje tutaj spostrzeżenie, taka moja relacja. Nie podoba mi się to, słuchajcie. No zobaczymy, jak to wszystko się zakończy, czy w końcu dojdą, co się stało, czy było to celowe działanie zamierzone, czy coś się komuś wymknęło spod kontroli, czy winni się znajdą tej tragedii. No i jak to wszystko będzie dalej wyglądało. No ale nie napawa to w ogóle optymizmem, bo woda jednak spływa. Jeszcze parę dni temu dzieciaki, tak jak mówiłam, się kąpały. Tutaj tętniło wszystko <laughs> życiem i no zobaczymy, słuchajcie.
Zobaczcie, jak tutaj o tej porze teraz jest przepięknie. Całą tą harmonię zakłócają właśnie setki płynących martwych ryb. Słońce pięknie zachodzi, widok jest przepiękny, a ktoś to wszystko zniszczył, zatruł tą przepiękną rzekę, zaburzył tą piękną harmonię, zeszpecił ten cudny widok. Mam nadzieję, podkreślam to już kolejny raz, że ktoś za to odpowie i to srogo odpowie, że sprawa ta nie zostanie zamieciona pod dywan i sprawcy nie ujdą, że tak powiem, bezkarnie.